Wystarczy siedemnaście sekund, by w Twoim życiu zamanifestowało się to, co dla siebie wybierasz. Wiem, może Ci się wydawać, że brzmi to jak czary, ale to nieprawda. Potwierdza to nauka. siedemnaście sekund pozostawania w stanie pełnego rozluźnienia i relaksu i pokazywanie swojemu ciału nowych, wzniosłych stanów emocjonalnych wystarczy do tego, by przeprogramować się na sukces, na obfitość, na radość i miłość. Jest jednak pewien haczyk. Jako ludzie nosimy w sobie ogromne pokłady napięć, które oddzielają nas od stanu relaksu. Zamiast więc szukać kolejnych technik i sposobów na to, by coś zamanifestować, poświęć ten czas na pracę ze swoim ciałem, na wprowadzenie go w stan relaksu. Kiedy się tego nauczysz, przekonasz się, że drzwi do dowolnej manifestacji staną przed tobą otworem. Obserwuj po więcej.